To są wakacje. <laughs> Ze Szwecji. Para koło się skrzywione. <laughs> O, a tu następny. O, słaba bateria. Chyba nic z tego nie będzie. Już tylko klika. UNESCO. Tu produkowali ciężką wodę. Ten zatonął w czterdziestym czwartym po sabotażu Norwegów dla Niemców. Amona. A tam stoi Storegut. Pływał do dziewięćdziesiątego drugiego roku. Ten do siedemdziesiątych lat chyba, czy sześćdziesiątych. I w rezerwie stał do dziewięćdziesiątych lat. Tu pany coś chyba nie mają prądu, żeby odpalić. Elektryka oczywiście, bo skoro, skoro tu było z pięć elektrowni, to, to musieli używać prądu, ale już dziś nie działa. Jest kolejka spalinowa, którą przyjechaliśmy. Rjukan. Teraz chyba odpali. Nie ma jak rozrusznik na krótko. Podprężnik jak ma. O! A tu jedzie fajna ciężarówka. Z podnoszoną osią. To musi być już zrobiona na Europę. A myśmy tym przyjechali. Hm. Także piękne tereny. Dzisiaj będzie wejście na górę tysiąc dziewięćset metrów prawie. Gaustatoppen. A jutro muzeum tej, tej ciężkiej wody tak zwanej. A ten pociąg właśnie przyjechał. No szkoda, że nie elektryczny, tylko jakiś tam... A podejdę już.
Taka spalinóweczka. Henschel. sześćdziesiąty pierwszy rok. Kassel, czyli niemiecki. A tu całe jeziorko. Także bilety sprzedają też takie, jak dawniej były w P K P nawet. Z dawnego zdarzenia. Nie wiem, czy nie jest brudna ta. Zaraz wyczyszczę. No, także tu, tu chodziło o to, że chyba była bardzo ciężka droga, żeby wywieźć tę ciężką wodę. Więc używali promów. Na te promy wjeżdżały pociągi. Za chwilę będziemy zwiedzać ten po lewej właśnie Ammonę, bo to jest razem z tym, z tym przejażdżką pociągową. No w ogóle fajne tutaj, kurde, mieć łódeczkę, to można sobie popływać. Dwa takie wagoniki. I tak to tu wyglądało. Był tu, musiałby tu być spory ruch, bo to gdzieś od lat tysiąc dziewięćset tam, nie wiem, dwunasty, piętnasty czy dziesiąty już tam się to coś tu kręciło. No i aż do, do lat pewnie gdzieś sześćdziesiątych. Znaczy nie no, yy, ten prom właśnie z dziewięćdziesiątym drugim przestał pływać. No to nie wiem na jaką częstotliwość, ale, ale pływał. No i stacja się nazywa Mæl. I tam się zatrzymywał jeszcze po drodze, gdzieś tam na dwóch stacjach. Ale teraz jechaliśmy bezpośrednio z Rjukan tutaj. Są zdjęcia już kolorowe nawet. Wywozili kruszec. To jest ten Storegut. A tu jest ten Hydro, który w czterdziestym czwartym został dwudziestego lutego. Oglądałem film bardzo ciekawy na temat w ogóle tej akcji na fabrykę, którą sabotowali Norwegowie w współpracy z Angolami. Rjukanfossen, dziewięćset, no, w tysiąc dziewięćset dziewiątym już tutaj był trafik. Znaczy trafik, już się coś działo. Tu są nawet trochę historii na temat właśnie dramatu tej całej akcji. Heavy water, what is this? Nie ma po norwesku, jest po angielsku. A tu będzie to muzeum. To znowu ju-, jutro.
Stare filmy. A tutaj wycinki z gazet na temat właśnie Hydro, które zostało zatopione. Napisali to Ulykken oppklart, że jest wypadek, dalej jest nierozwiązany. No i tu widać jeszcze jakieś inne pływały. D F Skarfoss, Tinnsjø. No, książka, stara stacja ze sprzedażą biletów. Tam można wejść, teraz się dzieci bawią. Cała. Różne książki też można kupić. Tungvannssaboterenes referat. sześćset kilometrów na... Tak, bo oni wylądowali, zrzucili ich tam w Hardangervidda i szli na nartach, żeby się dostać tutaj od, od innej strony jakby. A jest tu ciekawe rzeczy. Dobra, będziemy zwiedzać teraz ten statek też właśnie. Po trzynastej.